Przewidujesz kiedyś jeszcze jakiś przepis kulinarny na twoim kanale? Ja chyba mam jeszcze na starym telefonie sprzed ponad roku nagrywki z przepisu. Ale już dawno zrezygnowałam z tych filmów i nie wiem, po co w ogóle zaczynałam. Lubisz kamienie? Jaka kaczka według ciebie ma najfajniejszy w dotyku dziób?
Ta kaczka.
Skąd wpadłaś na pomysł, by zrobić magiczne naszyjniki? Co byś zrobiła, gdyby świat opanowała inwazja apokalipsa tymbarków? Jakbyś miała wybrać, jakim zwierzęciem będziesz w drugim życiu, ale nie mogłabyś wybrać kaczki, bo tak, to co byś innego wybrała? Więc skoro nie mogę być Jezusową kaczką, chcę być Jezusową jaszczurką. Ile jabłko ma kalorii? Nie wiem, ile ma kalorii, ale z jabłek można zrobić słodkie i ciepłe niczym ty szarlotki, znaczy co? Kiedy Konrad zje rosołek i czemu napluł mi na dywan? Konrad woli pic Fervex, a co do dywanu, to nie lubi cywilizacji Inków. Jak myślisz, skoro jest kaczka mandarynka i owoc mandarynka, to jak wyglądałaby kaczka borówka? A może być kaczko burger? Czy Rej będzie ukarany za bicie i złe traktowanie Mizuki i czy będzie adekwatna do krzywdy, której jej zrobił, fizycznej i psychicznej? Nie. Jeśli bym ważyła 99 kg i zjadłabym 1 kg Penny, czy byłambym w 1% Penny?
Więc tak, masz 99 kg, 1 kg Penny, teoretycznie byś była 1 kg Penny, ale nie masz 99 kg i też nie wiadomo, co byś zrobiła z resztą ciałem Penny. Więc byś musiała zjeść całą Penny, to ci wtedy jednakowo. Wtedy byś była połączeniem Penny i Zuzu. Penny porywa do piwnicy, a Zuzu jest... O cholera jasna.